Cześć wszystkim, dzisiaj sobie troszkę policzymy. Ja sobie powycinałam dziesięć kółek, na każdym kółeczku sobie narysowałam kropeczki i teraz do tego jeszcze potrzebujemy klamerki. Zaczynamy, liczymy kółeczka. jeden. I przypinamy tylko jedną klamerkę. jeden, dwa. Mamy dwa kółeczka, czyli przypinamy dwie klamerki. jeden, dwa, trzy. Czyli potrzebujemy trzech klamerek. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Te kółka możecie sobie powycinać ze sztywnych kartek, to będzie Wam łatwiej przypinać te klamerki. pięć. Na kolejnym kółku mamy sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I również przyczepiamy sześć klamerek. Później mamy siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu będzie siedem klamerek. Następnie jest osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Potem dziewięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I ostatnie nasze kółeczko. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Do każdego kółeczka przyczepiamy sobie tyle klamerek, ile mamy kropeczek. Życzę miłej zabawy z liczeniem.